Witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym, tutaj na kanale Maciej na YouTubie. Przed nami 5 zdrapeczek. No i za złotóweczkę mamy czas na kasę, za 2 złote pensję, po 10 zł jubilotkę i Big 7, a najdroższa dzisiaj zdrapka to gra o milion za 20 zł. Wkład 43 zł. Kto jest zainteresowany odcinkami zdrapkowymi, zostawia łapkę w górę. Klikamy czerwony przycisk subskrybuj, który tutaj pod zdrapką widzicie. Bardzo serdecznie zapraszam. Czas na kasę z numerem 157. Lecimy z tą zdrapką. Szukamy trzech identycznych symboli, trzech identycznych kwot, tak? Dobrze mówię? Gdzie mam tutaj jakieś drapaki? Pochowali mi. <laughs> Już się zabieramy za drapanie. Trzy identyczne kwoty. A co będziemy mieli w tej zdrapce? Będzie to 2 złote. Kiedyś się tę zdrapkę dużo lepiej drapało. Nie wiem, czy się zgadzacie ze mną. Teraz się pogorszyło. Pogorszyła się ta warstwa ścieralna. Mamy 2 razy 5 złotych i 2 razy 2 złote. G, P, E. Niestety, pierwsza zdrapka na cały dzisiejszy wkład leci do kosza. Przykro, ale co zrobić? Lecimy z pensją. Pensja z numerkiem 4. Z samego początku paczki. Może nawet w ten sposób zrobię. Zawsze sobie ten drapak ustawiam w ten sposób, aby Wam światło nie odbijało. I lecimy z wygrywającymi liczbami w tej zdrapce, bo jak wiadomo, dwie wygrywające liczby, które musimy znaleźć w polu Twoje liczby. Będzie to 34 i 29. I co my tutaj mamy? Pierwszy raz napis pensja. Jeżeli znajdziemy dwa razy taki napis, wygrywamy 2000 miesięcznie przez 3 lata. No i mamy 31, 14, 23, 30 i ostatnia wygrywająca liczba to 32, S oraz L. Pensja za 2 złote również się nie popisała. Może jubilotka w takim układzie się spisze za 10 zł. Zdrapka z numerem 24. Szukamy totalizatorów, szukamy wygrywających liczb. Co my tutaj będziemy mieli? 24, zaczynamy od 24, 27, 4, 7 i uwaga, 28. Tak wyglądają liczby. A co my tutaj będziemy mieli? 33, 37, 35, 21 i piąta liczba dwójka. Nie udało się, czas na szóstą. 14, 8, także bliziutko. 31, 23, również blisko. 30, 11 liczba 26, także również całkiem blisko. 12, 18, 13 i 29. Krąży, krąży, ale nie może trafić. 25, dziewiątka, trójka, jedynka i ostatnia szansa, 40. Wychodzi na to, że jubilotka jest przegrana. Zobaczcie litery kontrolne F, E oraz B. Niestety zdrapka leci do kosza. Piękna, taka świecąca, ale niestety przegrana. Dlatego przechodzimy od razu do Big 7 i w tym momencie szukamy wygrywających symboli, jakimi są plik albo siódemeczka. Myślę, że fani zdrapkowi doskonale znają zasadę tej zdrapki. Tutaj. Też się ciężko drapie, powiem szczerze. Też się ciężko drapie tę zdrapkę. Naszyjnik. Może już tych kwot, słuchajcie, nie będę drapać, albo jeszcze zdrapię tutaj. Mamy kapelusz, prezent, dzwonek i mamy pierwszy plik. To może tak tutaj w takim razie pokażę Wam, jakie były te wygrywające te sumy, które można było wygrać w poprzednich grach. Szybciutko Wam pokażę. Pierwsza wygrana już jest, zobaczcie, plik już jest, pojawił się. Lecimy do kolejnego symbolu. Za 470 tysięcy jest lustro, złoto, worek. Przypominam, plik pieniędzy albo siódemeczka. Tylko takie symbole tutaj wygrywają. 4700 okulary. Magda kiedyś chciała takie drogie, <laughs> z takimi drogimi oprawkami, może potwierdzić w komentarzu. No może nie za 4700, ale coś koło tego. <laughs> Kolejny symbol. Zegarek. Zobaczcie, kolejne 4700. Kolczyki. Tutaj to już w ogóle 10 razy droższe. Dobrze mówię?
<laughs> 100 razy droższe. 100 razy droższe. <laughs> I mamy czekoladę, która imituje plik i ostatni rządek, symbol, w zasadzie 16 symbol, który tutaj mamy, safe, 17 symbol, torba za 50 zł, 18 symbol, bo tych symboli mamy, przypominam, aż 20, bransoletka za 50 zł, moneta za 50 zł, ojejku, i perła, która kryje 470 zł. Sprawdźmy, co się znajduje pod plikiem pieniędzy, co udało się tutaj wyczarować. Jest to po prostu dycha. Myślę, że niczego nie pominąłem, że wszystko tutaj jest dokładnie widoczne. BB, BBB. BBB, <laughs> literki kontrolne. Zmażę sobie ten kodzik, żeby to wszystko mieć. Także pierwsza dyszka w Big 7 już wpadła. Przechodzimy w tym momencie do ostatniej zdrapki na dzisiaj. Gra o milion. Tutaj w pionie musimy znaleźć wygrywające liczby albo symbol korony, bądź też kufra. Jeżeli odnajdziemy kufer, wygrywamy od razu 70 zł. No to sprawdźmy w takim razie, jakie będą te wygrywające liczby. Dużo lepiej się drapie tę zdrapkę. Mamy 42, 18, 44, 25, 43 i uwaga, 17. Także pierwsza kolumna niestety pusta. Możemy troszeczkę przybliżyć, no nie za bardzo, może czasami nie mam, słuchajcie, wyczucia co do tej kamery. Muszę Wam powiedzieć, ale mam nadzieję, że dobrze wszystko widać. 22, wygrywająca liczba 22, a mamy 27, 38, może zaskoczy tutaj ta zdrapka i pokaże się korona albo właśnie jakaś wygrywająca liczba. 21, także blisko. I szósteczka. Gra numer 3. Przejdźmy sobie do gry numer 3. Mamy szesnastkę i szukamy ją w kolumnie numer 3, konkretnie rzecz ujmując w grze numer 3. I mamy 30, także zupełnie gdzieś tam daleko, nawet nie krąży. Dwunastkę, 15, no tutaj to już ewidentnie obok, jakby na to nie patrzeć. 36, gra numer 4, gra numer 4, 39 i mamy dwójeczkę, 31, 41, 13 i ostatnia w tej kolumnie to 46. Lecimy do ostatniej. Mam nadzieję, że będzie tutaj jakaś wygrana, że nie zostanę z dychą. Słuchajcie, bo się boję, że zostanę tutaj z tą dychą. 32, a mamy 24, 11, 49, 34 było blisko i uwaga, ostatnia liczba to siódemeczka. No słuchajcie, myślę, że doskonale wszystkim znany jest wynik dzisiejszego drapingu. Komu się podobało, bardzo proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmem. Zapraszam serdecznie również na inne moje odcinki, które w tym momencie się pojawiają na ekranie. Wam życzę wszystkim miłego dnia, spokojnego i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, pa pa!